Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na wspólne przygotowanie, przygotowanie marcepanu, bo to rzecz niezwykle prosta, a czasem się może przydać, czy to do jakichś tortów, czy do ciast, do różnych deserów, na różnego rodzaju ozdoby do tych ciast. Także zachęcam Was do przygotowania takiego marcepanu. Tak, wiem, są gotowe, ale jak zwykle uważam, że domowy jest najlepszy. E, dlatego zróbmy, będziecie wiedzieć, jak to zrobić i naprawdę później z takim marcepanem można wyczarować pyszności. E, co będziemy potrzebować? E, migdały, cukier puder, e, kilka łyżek wody gorącej przygotowanej i olejek migdałowy. Przepis jest bardzo prosty, naprawdę szybko się go robi i taki marcepan może też leżeć w lodówce, szczelnie zamknięty w folii i możecie go użyć w dowolnym momencie, gdy będzie potrzeba. Można go oczywiście też potraktować różnego rodzaju kolorowymi farbkami, jeżeli będziecie chcieli takie ozdoby zrobić. Nie ma z tym żadnego kłopotu, tylko wcześniej będzie trzeba dobrać odpowiednią ilość i taką farbką zabarwić. Dobrze, co robimy? Zalewamy nasze migdały wrzątkiem. Zamieszamy, żeby do wszystkich ładnie woda doszła. I tak je pozostawimy, aż woda nam przestygnie, żebyśmy mogli je wszystkie obrać. Dobrze, nasze migdały już ładnie spęczniały. Łuski będą teraz dobrze odchodzić. Będziemy je obierać do miseczki wyłożonej papierem, żeby się ładnie odsączyły. Dobrze, kochani, dobrnęliśmy do końca wyłuskania naszych, e, naszych migdałków. Teraz będziemy musieli je zmielić. Jak macie taki blender kielichowy, to można w blenderze wszystkie od razu zmielić. Ja będę w takim mniejszym e, mieliła, więc na kilka razy.
Dobrze, nasze y, migdały już mamy zmielone. Teraz dosypujemy do nich cukier puder. Tutaj jeśli chodzi o ilość cukru, zawsze jest ta sama proporcja w stosunku do migdałów, czyli jeżeli bierzemy dwieście pięćdziesiąt gram migdałów, to dajemy dwieście pięćdziesiąt gram cukru. Jeżeli bierzemy pół kilo, tak jak w tym przypadku, to bierzemy pół kilo cukru. Do tego dolewamy olejek migdałowy i dolewamy do tego kilka łyżek wody. Około sześciu na. Jeżeli masa będzie zbyt twarda, zawsze można troszeczkę dolać. I teraz wszystko ugniatamy, tak żeby nam się wszystko ładnie połączyło na jednolitą masę. Będziemy wyrabiać. Wyjmiemy sobie teraz na stół, żeby nam było łatwiej. Dobrze, i taką mas-, tak przygotowaną masę marcepanową wkładamy teraz do folii i możemy ją przechowywać w lodówce aż do momentu, gdy będziemy potrzebowali do jakiegoś ciasta czy do jakiegoś deseru. Ja taką masę nawet do dwóch miesięcy przechowuję, chociaż zazwyczaj jest tak, że zdążę zużyć, zużyć w jakimś cieście, natomiast przechowywana w lodówce nic jej się nie powinno stać. Bierzemy folię spożywczą Zawijamy, ale jeszcze musimy zrobić coś. Oczywiście troszeczkę spróbujemy. Proszę. Mm. Wspaniała. Niebawem podzielę się z Wami moim ciastem marcepanowym z malinami, dlatego oglądajcie, bo na pewno się przyda. Proszę bardzo, kochani. Mamy cudowny marcepan, możemy go używać w dowolnym momencie ku naszej radości. Jeżeli filmik Wam się podobał, marcepan smakował, to zapraszam do kolejnych filmików. Łapka w górę i pozdrawiam Was serdecznie.